Poznaj GlassCad, pierwszy na rynku modułowy program do projektowania konstrukcji szklanych. W tym tutorialu pokażemy Ci, jak rozpocząć pracę z programem GlassCad oraz przedstawimy jego podstawowe funkcjonalności, które umożliwią stworzenie własnych projektów. Do rozpoczęcia pracy potrzebne będą przeglądarka oraz dostęp do internetu. Wejdź na stronę glasscad kropka e u i zaloguj się przy użyciu danych dostępowych, które otrzymałeś w wiadomości e-mail. Jeśli zapomniałeś hasła dostępowego, możesz je zresetować. Przy komunikacie „Nie pamiętasz hasła” wybierz Zresetuj je i wpisz swój adres e-mail, którego użyłeś podczas rejestracji. Odbierz wiadomość i ustaw nowe hasło dostępowe. Po zalogowaniu otworzy się okno główne aplikacji z widocznym po lewej stronie menu podręcznym. Możesz zacząć projektowanie, korzystając z jednej z kilku dostępnych opcji. Pierwsza to stworzenie nowego projektu, dostępna również w oknie głównym programu. Druga możliwość to użycie jednego z Twoich wcześniejszych projektów, na których możesz bazować. Dziesięć ostatnich znajdziesz na liście w dolnej części strony głównej, natomiast pełna lista dostępna jest w zakładce Zapisane projekty w menu podręcznym. Tu możesz przeszukiwać bazę swoich projektów według daty, klientów lub nazwy. Trzecią opcją jest skorzystanie z gotowych wzorów udostępnionych w aplikacji. Znajdziesz je, przechodząc do zakładki Gotowe wzory projektów w menu podręcznym. Możesz wybierać spośród dostępnych projektów, modyfikować je i zapisywać jako nowe projekty własne. W ostatniej zakładce podręcznego menu Pomoc znajdziesz odpowiedzi na najczęściej zadawane pytania oraz szczegółowy przewodnik dotyczący korzystania z aplikacji GlassCad. W aplikacji dostępne jest również rozwijane menu boczne. Zawiera ono szczegółowy spis wszystkich funkcji dostępnych w GlassCad. Aby je rozwinąć, należy najechać kursorem i kliknąć w przycisk w lewym górnym rogu ekranu aplikacji. W menu bocznym znajdziemy zakładki Plik, a w niej możliwość rozpoczęcia nowego projektu oraz opcję zapisania projektu, nad którym właśnie pracujesz. Edytuj, w której masz do wyboru różne opcje wprowadzania zmian w projekcie, między innymi cofanie i wstawianie. Opcja Edytuj jest dostępna tylko podczas tworzenia projektu. Wstaw, w której dostępne są różne elementy projektu do wyboru. Home, czyli powrót na stronę główną aplikacji. Projekty, która przenosi nas do zakładki z zapisanymi wcześniej stworzonymi projektami.
Katalog, w której znajdziemy bazę dostępnych produktów. Klienci, w której znajduje się stworzona przez nas baza klientów. Oferty, w której znajdziemy wszystkie stworzone przez nas w aplikacji oferty. Zamówienia, w której znajduje się lista wszystkich zamówień przekazanych do realizacji. W każdym zamówieniu znajdziemy informacje o kliencie, statusie zamówienia, czasie przyjęcia go do realizacji oraz wartości zamówienia. Użytkownicy, w której znajdziemy listę użytkowników powiązanych z naszym kontem w GlassCad oraz informacjami o ich kontach, między innymi o nadanych rolach systemowych. Parametry to ostatnia zakładka, w której w pozycji Szkło możemy stworzyć indywidualną bazę produktową zgodną z cennikiem firmy. W pozycji Okucia możemy określić narzut na okucia, a w pozycji Logo możemy dodać plik graficzny, który będzie używany na wydrukach systemowych, takich jak oferty czy zamówienia. Przed rozpoczęciem projektowania warto poświęcić jeszcze chwilę uwagi zakładce Katalog i zmianom, jakie możemy w niej wprowadzać. To bardzo ułatwi nam dalszą pracę. W katalogu znajdziesz zdefiniowane aktywne produkty, których możesz użyć do projektowania kabin prysznicowych i innych struktur szklanych. Aby wejść w wybrany produkt, naciśnij przycisk strzałki po jego prawej stronie. Po otwarciu zobaczysz szeroki opis produktu, zawierający wszystkie jego dane i parametry. Tej części nie możesz edytować poza zmianą parametrów szczelinowania. Jeśli chcesz, zmień je i zatwierdź operację, wciskając przycisk Zapisz zmiany. Zmiany zostaną wprowadzone we wszystkich projektach na Twoim koncie, także tych już utworzonych. Zwracamy uwagę, że aplikacja posiada ustawienia produktów zgodne z katalogiem firmy C D A Polska. Wszelkie odstępstwa od wartości zadanych użytkownik wykonuje na własną odpowiedzialność. Jeśli nie chcesz wprowadzać żadnych zmian, wróć na górę strony i wciśnij krzyżyk, aby cofnąć się do spisu produktów. Powtórz te czynności ze wszystkimi produktami, aby mieć aktualny, gotowy do dalszej pracy katalog. Aktualnie GlassCad jest dostępny w trzech wersjach językowych: polskiej, angielskiej oraz włoskiej. Aby zmienić język strony, najedź kursorem na pole z flagą w prawym górnym rogu zaraz obok Twojego loginu i wciśnij je, aby rozwinąć opcję. Wybierz język, klikając na odpowiednią flagę. Znamy już wszystkie dostępne opcje programu. Możemy w takim razie przejść do stworzenia pierwszego projektu.